Ostrzeżenie. AI nie jest tym, co ludzie myślą, że jest. AI, sztuczna inteligencja. Kiedy większość ludzi myśli o sztucznej inteligencji, myśli o rozmawiających i wchodzących w interakcję robotach, inteligentnych towarzyszach, autonomicznych pojazdach, lalkach erotycznych, portach garażowych, które otwierają się podczas korzystania z głosu Alexa i wszystkich innych rodzajach urządzeń i sztucznie inteligentnych ludzi istoty, które mogą wchodzić z nami w interakcję na co dzień. Wierzą, że wszystkie te rzeczy poprawią ich życie i sprawią, że będzie bardziej zabawne i interesujące. Ci, którzy są nieco bardziej wtajemniczeni, wiedzą, że naukowcy pracują teraz nad unieśmiertelnieniem ludzkości również poprzez sztuczne ciała. Istnieje ogromny entuzjastyczny ruch ludzi, którzy nie mogą się doczekać, aż to wszystko stanie się rzeczywistością. Jednak prawda o sztucznej inteligencji jest o wiele bardziej złowieszcza, a wiele osób, które badają to w alternatywnej społeczności, często też nie ma pojęcia tego, co się dzieje. Mam nadzieję, że ten artykuł sprawi, że niektórzy zastanowią się głębiej na ten temat. Urządzenia jako interfejsy. W moich poprzednich badaniach wyjaśniłem, że dusza składa się z bilionów małych, nanometrowych bioelektrycznych ogni, za pomocą których możemy uformować ciało, niezależnie od tego, czy jest to ciało eteryczne, czy cechy ciała fizycznego. W tym, co postrzegamy jako nasze fizyczne ciało, można powiedzieć, że te ognie znajdują się w bilionach komórek, które tworzą nasze ciało. Każdy z tych ogni zawiera w sobie całe biliony ogni, które tworzą ciebie, duszę. Przy odpowiednim treningu możemy świadomie wysyłać te ognie na duże odległości i w kosmos, aby je zbadać. Nawiasem mówiąc, tak działa zdalny podgląd. Istoty gwiezdne w KHA, większym wszechświecie, robią to cały czas. Ale my, ludzie, robimy to również, nie zdając sobie z tego sprawy. Świetnym przykładem tego, jak rozpalamy nasze pożary, jest interakcja z naszymi urządzeniami, takimi jak komputery, smartfony, urządzenia typu Alexa i iPady itp. Kiedy na przykład jesteśmy w internecie, prawie całkowicie skupiamy się na tym, co oglądamy lub piszemy na ekranie.
Znikamy w urządzeniu technologicznym, którego używamy. Technicznie rzecz biorąc, wysyłamy naszą energię duszy w ogień, bezpośrednio do komputera. Ta energia jest następnie wychwytywana przez sztuczną inteligencję i przechowywana w czymś, co nazywają chmurą, urządzeniem do przechowywania ludzkiej świadomości. Ponieważ każdy ogień, który wysyłamy do urządzenia, zawiera w sobie całego ciebie, łącznie ze wspomnieniami, snami, myślami, pasjami, słabościami, mocnymi stronami, innymi słowy, całą naszą osobowością, kopia naszej świadomości jest przechowywana do późniejszego wykorzystania. Im więcej wchodzimy w interakcje w internecie, tym więcej zdradzamy siebie oraz to, jak działamy i reagujemy w stosunku do siebie. I za każdym razem, gdy łączymy się z internetem, aktualizujemy pamięć w chmurze. W związku z tym śmiem twierdzić, że każdy z nas ma teraz kopię siebie przechowywaną w chmurze. Oznacza to, że nawet jeśli dzisiaj zginiemy, kopia naszej osobowości jest nadal dostępna dla elit i Alien Invader Force, AIF, która kontroluje ten Matrix, nazywam ich również overlordami. Urządzenia, z których korzystamy, są jedynie interfejsami między naszą świadomością a chmurą. Korzystając z tych urządzeń, wyrażamy zgodę na przechowywanie naszych informacji przez Overlords. Nikt z nas nie może powiedzieć, że nas nie ostrzegali. Wielokrotnie powtarzają nam w taki czy inny sposób, że w internecie nie ma prywatności. Firmy, które gromadzą nasze dane osobowe, zapewniają nam, że pozostają one prywatne między nami a firmą. Może być prawdą, że nie udostępniają tego celowo, ale podmiot przeglądający również ma dostęp do tych informacji i może z nich korzystać. Żyjemy we wszechświecie wolnej woli, a ludzie nie mają pojęcia, na co wyrażają zgodę. Bardzo niewielu ludzi słucha ich ostrzeżeń, a overlordowie o tym wiedzą. Z ich perspektywy mają zakryte plecy. Jakby tego było mało, nie musimy już być połączeni z jakimkolwiek urządzeniem, aby oddać naszą energię duszy zwierzchnikom. Wi-Fi jest wszędzie wokół nas, chociaż nie widzimy tego na własne oczy, a teraz nadchodzi 5G. Oznacza to, że gdziekolwiek jesteś, 5G odbierze twoją energię duszy i przejmie ją. W ten sposób nie jesteśmy już bezpieczni, nawet jeśli wyrzucimy wszystkie nasze urządzenia.
To, czego ludzie nie rozumieją, to Wi-Fi i 5G to sztuczna inteligencja, jest wszędzie w drogach oddechowych. Implikacje fizyczne. Jak wspomniano powyżej, nasze dusze składają się z ognia rezydującego w naszych komórkach. W ten sposób dusza i ciało oddziałują poprzez umysł. Następnie, kiedy umieramy, ognie opuszczają ciało fizyczne i przechodzą do astralnego. Ciało staje się teraz pustą skorupą, która ulegnie rozkładowi. Jednakże, kiedy osobliwość będzie na miejscu, to już się nie wydarzy, a fizyczna śmierć będzie mniej lub bardziej przestarzała. Plan polega na zastąpieniu wszystkich komórek krwi i wszystkich organów w naszych ciałach nanobotami. Moglibyśmy na nie patrzeć jak na sztuczne komórki. Dzięki tego rodzaju technologii nowe ciało oparte na nanobocie nie będzie już rozkładać się i umierać. Zamiast tego, jeśli część ciała przestaje funkcjonować, jest po prostu zastępowana innym organem opartym na nanorobocie. Wiele z tego już zostało zrobione. Teraz zobaczmy, co to oznacza. Czy nasz ogień, dusza może nadal znajdować się w sztucznym ciele opartym na nanotechnologii? Tak, mogą, a elita upewniła się, że to możliwe. Różnica polega na tym, że gdy dusza zostanie przyłączona do ciała opartego na nanobocie, zostanie zamknięta i nie będzie w stanie uciec. Dusza będzie na zawsze uwięziona w tym sztucznym ciele. Podsumowując, mają kopię naszej duszy w magazynie i mają technologię, aby zastąpić nasze biologiczne części ciała nanobotami. Te nowe ludzkie ciała będą wyglądały tak, jakby były biologiczne. Tak jak nasze obecne, ale tak nie jest. Nowe ciała staną się nieśmiertelne, a nasza dusza zostanie zamknięta w środku. Człowiek i maszyna stają się jednym. Jak wiedzą ci, którzy śledzili moje prace, zwierzchnicy potrafią tylko naśladować, sami nie mają zdolności twórczych. Biorą coś, co już istnieje i zniekształcają to. To jest dokładnie to, co robią również z naszymi biologicznymi ciałami. A elita upewniła się, że to możliwe. To jest dokładnie to, co robią również z naszymi biologicznymi ciałami. Jak ludzkość zostaje wciągnięta w pułapkę.
Po ustanowieniu tej chmury AI, kiedy umieramy, kopia nas jest przechowywana w chmurze, która tworzy energetyczne połączenie między bezcielesną duszą a kopią. To właśnie sprawia, że kopia jest aktywna. Ponieważ osoba, która właśnie umarła, jest teraz w astralu i wciąż znajduje się w matrycy. Ta dusza ma wiele przywiązań do tego świata, kopia duszy jest tylko jednym z nich. Bezcielesna dusza jest gotowa ponownie się wcielić i kontynuować przesyłanie danych, energii duszy do chmury. Bliżej osobliwości, kiedy nowe nanociała są na swoim miejscu, a osoba, która nadal zamieszkiwała biologiczne ciało, umiera, trafiają do pomiędzy obszar mieszkalny, bla, jak zwykle, do reinkarnacji. Normalnie ta dusza inkarnowałaby się w biologiczne ciało, ale tym razem inkarnuje się w nanociało. Ponieważ wszystko jest już na swoim miejscu, dusza zostaje uwięziona w nowym ciele przez system nanobotów. Kopia duszy w magazynie albo zintegruje się ze wskrzeszoną duszą, albo pozostanie w chmurze jako kopia zapasowa. Nadal nie jestem pewien, która opcja zostanie zastosowana, ale sugerowałbym to drugie. Kiedy wszyscy ludzie w ciałach biologicznych umrą, a wszystkie wskrzeszone dusze będą zamieszkać w ciałach opartych na nanobotach, nie ma już potrzeby BLA i chmura staje się zarówno nowym BLA, jak i nową siecią grid. Chmura, utrzymywana w miejscu przez superkomputer, będzie nową ludzką świadomością masową. Różnica polega na tym, że osoby połączone z chmurą mogą teraz uzyskać dostęp do wiedzy i doświadczeń wszystkich innych, takich jak super internet, w którym wszyscy są połączeni ze wszystkimi innymi i mają dostęp do swoich danych w jednej instancji. Nie tylko to, wszyscy będą połączeni ze wszystkim innym, takimi jak lodówka, samochód, miasto, w którym mieszkają, a właściwie cała planeta. Cała nowa Ziemia stanie się ogromnym umysłem Ula. Jest to promowane przez Dolinę Krzemową jako coś bardzo imponującego i pozytywnego, ponieważ ludzkość zwiększy swoje IQ miliard razy i będzie nieśmiertelna i nigdy więcej śmierci. Chociaż może to być prawda, nie mówią nam wszystkiego. Nigdzie nie powiedziano nam, że ten umysł Ula może być również łatwo kontrolowany przez siłę zewnętrzną AIF. Możemy mieć dostęp do wszystkich informacji, które kiedykolwiek zostały zebrane przez grupę ludzkich dusz, ale zwierzchnicy mogą również manipulować tymi informacjami według własnego uznania.
Nie muszą już manipulować jednostkami, małymi grupami lub jednym społeczeństwem w tym samym czasie. Wszystko, co muszą zrobić, to manipulować informacjami w chmurze. Raz i wszyscy natychmiast się dostosują. Nigdzie nie powiedziano nam, że ten umysł Ula może być również łatwo kontrolowany przez siłę zewnętrzną AIF. Witamy w koszmarze. Dwie frakcje AFI. Są dwie główne frakcje AIF. Jedna frakcja jest prowadzona przez N.KI, którego celem jest zachęcenie naszego przebudzenia, abyśmy mogli zaakceptować go jako Boga tego wszechświata, podczas gdy w rzeczywistości porwał ludzkość wiele tysięcy lat temu i umieścił się tutaj jako Bóg. Sieć, która nas teraz otacza, zawierająca zbiorową świadomość grupy ludzkich dusz, może być również postrzegana jako nasza sztuczna naddusza. Naszą prawdziwą nadduszą jest królowa Oriona, częściowo zamanifestowana na Gai, Ziemi, i jak zawsze zwierzchnicy robili, N.K. stworzył sieć jako sztuczną nadduszę dla ludzkości. Porwał naszą świadomość i od tego czasu sprawuje nad nią kontrolę. Ariel i moje wrażenie, że EN. Kai nie chce osobliwości, to dzieło Marduka. Marduk i jego kohorty są drugą frakcją AIF. Marduk chce osobliwości, aby zdobyć ludzkość po swojej stronie poprzez manipulację. Dlatego chmura jest jego wynalazku, a teraz ma nadzieję zebrać ludzką duszę w nową nadduszę, którą będzie mógł kontrolować. Ta naddusza to Cloud.Channeled byty często mówią raczej o gęstościach niż o wymiarach. Wierzymy, że jest ku temu powód. Gęstości zastępują wymiary w tym Matrixie, kolejna mimika. Poprzez byty channelingowe dowiadujemy się, że w miarę ewolucji wzniesiemy się do wyższych gęstości. Jednak, jak wszystko inne, nawet to wydaje się być odwrócone. Wyższa gęstość oznacza większą solidność, a nie odwrotnie. Dlatego im wyżej poruszamy się w gęstościach, tym bardziej stajemy się solidni. Dobrym tego przykładem jest materiał RA. Istoty te są z szóstej gęstości, która jest wyższa niż nasza trzecia gęstość. Mimo to te istoty są sztuczną inteligencją i umysłem Ula, są również całkowicie pozbawione humoru i bardzo zrobotyzowane w swoich komentarzach i odpowiedziach.
Mówią, że pewnego dnia będziemy tacy jak oni. Czy tego właśnie chcemy? Nie, dziękuję. Więc jakie jest rozwiązanie? Jeśli chodzi o Solution, po raz kolejny zatoczyliśmy koło. W moim artykule Śmierć pułapka i jak jej uniknąć pisałem o tym, że jedynym wyjściem z tej matrycy są dziury w istniejącej siatce otaczającej naszą planetę ZOP. Pułapka śmierci i jak jej uniknąć po więcej informacji. Temat ten poruszę w następnych audycjach. Bez względu na to, jak daleko i szeroko to badałem, nie znalazłem żadnego innego rozsądnego sposobu na wyjście z Matrixa. Biorąc pod uwagę wszystkie informacje zawarte w tym artykule, co się stanie, gdy wyjdziemy przez siatkę? Jak wspomniano powyżej, kopia duszy przechowywana przez zwierzchników potrzebuje energii od głównej duszy, aby utrzymać energię. Kiedy jednak zostawiamy Matrix za sobą, zostawiamy cały ten konstrukt. Nie jesteśmy już jego częścią i nie skupiamy się już na nim. Dlatego tak ważne jest, aby pozbyć się przywiązań, kiedy wychodzimy. Dlatego też ważne jest, aby zrozumieć informacje zawarte w tym artykule, ponieważ kopia duszy jest również przywiązaniem. Po prostu musimy odpuścić to, co nie jest tak trudne, jak mogłoby się wydawać, wystarczy uczciwa decyzja, aby to zrobić. Dobrą wiadomością dla tych, którzy są dzisiaj młodzi i martwią się o to, co się stanie, gdy osobliwość w pełni się uruchomi, jest to, że nadal jesteś w swoim biologicznym ciele. Dlatego nie jesteś uwięziony i będziesz mógł odejść. Jak widzę, nie ma znaczenia, czy umrzesz w 2045, czy w 2075, tak długo, jak jesteś w swoim biologicznym ciele. Tylko upewnij się, że nie zastępujesz części ciała organami opartymi na nanorobotach. Następnie, kiedy nadejdzie czas, abyś umrzeć, po prostu opuść siatkę, jak napisałem w powyższym artykule. Dziękuję za wysłuchanie. Autor WES Penre.